Tu Radio Kurier Galicyjski.
Witam serdecznie wszystkich słuchaczy Radia Kuriera Galicyjskiego w środę popielcową, dzisiaj czternastego lutego. W studio przy mikrofonie Julia Bert, a realizuje ten program Andrzej Borysewicz. Dzisiaj w naszym programie między innymi problemy ze zbożem na granicy, o co w tym wszystkim chodzi, od Artura Żaka. Komunikat dotyczący rzekomego zniszczenia cmentarza w Brodach. Studniówka w Polskim Liceum numer dwadzieścia cztery imienia Marii Konopnickiej we Lwowie oraz wielu innych ciekawych informacji. A my zaczynamy. Zaczynamy od gorącego tematu. Zboże ukraińskie, strajk rolników i blokada granicy. O co w tym wszystkim chodzi? Krótki blok, który przygotował mój kolega Artur Żak.
Granica polsko-ukraińska stanęła w ogniu protestów. Rolnicy niezadowoleni z napływu ukraińskiej żywności zablokowali przejścia graniczne, domagając się stanowczych działań.
Dlaczego? No nie zgadzamy się z tą polityką Unii, z tym Zielonym Ładem. I tak samo no nie chcemy, aby z Ukrainy przyjeżdżały towary. Mamy swoją, swoje towary i o to najwięcej chodzi, nie? Zalewa nas towar z Ukrainy, który jest tańszy i nie możemy z nimi konkurować, nie?
Rolnicy nie ustają w protestach. Na drogach dojazdowych do przejść granicznych pojawia się coraz więcej protestujących, którzy wyrażają swoje wsparcie dla akcji protestacyjnej. Na domiar złego na barykady prawdopodobnie powrócą także przewoźnicy. Na Lubelszczyźnie wszystkie przejścia graniczne są zablokowane, a przejazd mocno utrudniony. Chodzi o przejścia w Dorohusku, Zosinie, Dołhobyczowie i Hrebennym. Rolnicy protestują także przy terminałach przeładunkowych kolei szerokotorowej. Determinacja sięga zenitu, bo zdaniem rolników cały ten transport z ukraińską żywnością trafia do Polski. Rolnicy zablokowali również drogi dojazdowe do przejścia Korczowa-Krakowiec, a także protestują na przejściach dla pieszych przy dojeździe do przejścia Szegieni-Medyka. To są przejścia w województwie podkarpackim. Politycy zapowiadają negocjacje, a także więcej urzędników i punktów kontroli produktów rolnych, lecz rolnicy nie ustają w swoich akcjach.
Niestety dochodzi do ekscesów. Prokuratura rejonowa w Chełmie wszczęła śledztwo dotyczące wysypania zboża z ukraińskich ciężarówek przed przejściem granicznym w Dorohusku. Incydent miał miejsce w niedzielę, gdy protestujący rolnicy zatrzymali trzy ciężarówki i wysypali z nich zboże. Protestujący przycięli szlifierkami kątowymi zabezpieczenia w kilku ukraińskich ciężarówkach, które czekały oplombowane po odprawie celnej, w wyniku czego zniszczono kilka ton zboża, prawdopodobnie pszenicy.
Abyście dobrze zrozumieli, co się stało.
Щоб ви собі розуміли, е, людині взяли болгарку на батарейці і хотіли просто вирізати ондо люка, зірвали пломбу і висипали пшеницю.
Mężczyzna wyjął szlifierkę kątową, zasilaną na akumulator i chciał nią po prostu wyciąć zabezpieczenia obok włazu, zerwali plomby zabezpieczające i wysypał pszenicę. Okazuje się, że z każdej ciężarówki wysypano co najmniej trzy tony pszenicy.
Получається, з кожного самохода як мінімум висипалось десь, напевне, по тони три, то точно.
To był fragment nagrania wideo ukraińskiego kierowcy, który nagrywał protestujących. Minister spraw zagranicznych Ukrainy Dmytro Kuleba nazwał zniszczenie zboża na granicy niedopuszczalnym i wezwał do pociągnięcia sprawców do odpowiedzialności. Natomiast ambasador Ukrainy w Polsce Wasyl Zwarycz zaapelował o zdecydowaną reakcję polskich władz. Ukraińskie ciężarówki miały przyjechać tranzytem na Litwę. W związku z incydentem strona ukraińska domaga się znalezienia winnych. Sprawcom grozi do pięciu lat pozbawienia wolności za zniszczenie mienia i naruszenie zabezpieczeń celnych. Władze obu krajów apelują o spokój, a polskie organy ścigania już wszczęły śledztwo. Na szali leży nie tylko bezpieczeństwo żywnościowe, ale i polsko-ukraińska solidarność. Dziesiątki zapewnień, deklaracji i odezw, wizytacje na granicy polityków, urzędników i działaczy różnej maści. A efektem jest wysypane zboże i ponowna blokada granicy. Dla Ukrainy granicy życia. Jak rozwiąże się sytuacja na granicy, czy protesty przyniosą zmiany, o tym będziemy informować w naszych materiałach w następnych audycjach. Zostańcie z nami. Dla Radia Kurier Galicyjski mówił Artur Żak.
Dziękuję Arturowi za informację, a my lecimy dalej. W mediach pojawiła się informacja o rzekomym zniszczeniu polskich grobów podczas prac technicznych na cmentarzu w Brodach. Chodziło o zniszczenie przez technikę. Wywołało to ogromny oddźwięk zarówno wśród miejscowych Polaków, tak i mieszkańców Polski. Po tym, jak dziennikarze zaczęli badać sprawę, okazało się, że twierdzenie o zniszczeniu polskich grobów w Brodach nie odpowiada rzeczywistości. Prace remontowe trwają, lecz nie dotyczy to starej części cmentarza, na którym pochowani są Polacy. W związku z powyższym konsulat wystosował odpowiedni komunikat.
W związku z pojawieniem się po przestrzeni medialnej fałszywych doniesień o rzekomym zniszczeniu kwatery żołnierzy poległych w pierwszej wojnie światowej oraz żołnierzy polskich poległych w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku na cmentarzu w Brodach na Ukrainie, Konsulat Generalny we Lwowie informuje, że zdarzenie takie nie miało miejsca. Pracownik Konsulatu Generalnego we Lwowie zweryfikował przedmiotowe doniesienia bezpośrednio na miejscu rzekomego zdarzenia i stwierdził, że prace porządkowe prowadzone wokół nekropolii nie naruszyły pomników kwatery. Ponadto proboszcz parafii rzymskokatolickiej w Brodach potwierdził, że w trakcie prowadzonych na cmentarzu prac porządkowych nie doszło do zbezczeszczenia żadnych grobów.
Smutna wiadomość o śmierci długoletniego proboszcza parafii Męczeństwa Świętego Jana Chrzciciela w Samborze księdza Andrzeja Kurka z Zakonu Zmartwychwstańców. Miejscowi Polacy i parafianie Sambora są pogrążeni w żałobę.
Wszyscy jesteśmy bardzo poruszeni, chociaż wiadomo było, ksiądz był już w bardzo ciężkim stanie, więc należało się tego jakby spodziewać, ale jednak jest to dla nas bardzo smutna wiadomość.
Opowiada prezes Domu Polskiego w Samborze Maria Ziembowicz. Ksiądz Andrzej Kurek zmarł jedenastego lutego po długiej, ciężkiej chorobie w szpitalu w Ostrowcu Świętokrzyskim w Polsce. Pracy duszpasterskiej w Samborze poświęcił trzydzieści trzy lata.
Przyszedł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. W każdym z nas pozostawił część siebie. Jego wieloletnia posługa w naszej parafii wywarła na każdego z parafian, czy to starszych, czy młodszych, ogromny wpływ. Wychował niejedno pokolenie. Był dla nas wzorem, nauczycielem, wychowawcą.
Mówi Maria Ziembowicz. W latach dziewięćdziesiątych u progu swojej misji w Ukrainie ksiądz Andrzej Kurek nie tylko był szafarzem sakramentów świętych, ale także pomagał swoim parafianom odbudowywać świątynię, a także w trudny czas ekonomiczny dbał o to, aby ułatwić rodzicom, zabezpieczyć swoim dzieciom trochę lepsze wakacje.
Były lata dziewięćdziesiąte, kiedy do nas przyszedł. Był to niełatwy czas dla naszych rodziców, żeby zapewnić swoim dzieciom jakieś wakacje, a ksiądz starał się i organizował wyjazdy dzieci na kolonie do Polski, na oazy, na parafiady, na pielgrzymki.
Przypomina Maria Ziembowicz, prezes Domu Polskiego w Samborze. Wspólnota Zmartwychwstańców z Polski i Niemiec podtrzymywała swego współbrata, który pracował w Samborze.
Wiele razy załatwiał i przywoził pomoc humanitarną dla parafii i dla miasta. Były lata dziewięćdziesiąte, czas ciężki, nie było możliwości gdzieś kupienia różnych rzeczy, czy nawet żywności, więc starał się i przywoził tą pomoc humanitarną. Głównie pamiętam, że była to z Niemiec, ale też z Polski, bo w Niemczech też pracują zmartwychwstańcy, ksiądz należał do zakonu zmartwychwstańców, więc z ich parafii, ale nie tylko z ich parafii, bardzo dużo pomocy tej humanitarnej do Sambora przywoził.
Wsparcie ze strony parafii rzymskokatolickiej odczuwali nie tylko parafianie, ale i wszyscy mieszkańcy Sambora.
Pomoc ta była rozdawana nie tylko parafianom, a wszystkim potrzebującym z całego miasta i nie tylko. Załatwiał i przywoził sprzęt do szpitala, między innymi też karetkę, którą przekazano do szpitala dziecięcego w Samborze. Przy kościele działała apteka przez kilka lat, może pięć, sześć, siedem, nie, nie potrafię powiedzieć ile, gdzie były wydawane leki i mleko w proszku dla dzieci. Miał w planach zrobić jadłodajnię, bardzo mu to leżało na sercu, taką jadłodajnię dla ubogich.
Opowiada Maria Ziembowicz, prezes Domu Polskiego w Samborze. Oprócz pracy duszpasterskiej ksiądz Andrzej Kurek był otwarty na potrzeby miejscowych Polaków.
Dzięki postawie księdza proboszcza zachowaliśmy swoją tożsamość narodową i swój język. Starał się, żeby młodzież mogła iść na studia do Polski. Ostatnie dziesięć lat, od kiedy jestem prezesem Towarzystwa Kultury Polskiej Ziemi Lwowskiej, oddział w Samborze, zawsze był obecny na naszych uroczystościach i akademiach. To było dla nas bardzo ważne, że nasz pasterz jest z nami nie tylko w kościele. Ostatni raz był u nas w Domu Polskim w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w grudniu na spotkaniu opłatkowym dla seniorów. Wszyscy obecni, a byli to y, y, starsze osoby, bardzo się cieszyli, że proboszcz jest, bo wrócił po dłuższej chorobie i nieobecności. Mimo że już nie miał, że już miał problemy ze zdrowiem, nie miał tyle sił, ale jednak przyszedł i był razem z nami.
Po otrzymaniu smutnej wiadomości w samborskim kościele przy ołtarzu wystawiono portret wieloletniego proboszcza, zdjęcie otoczone świeżym bukietem róż. Parafianie przed mszą świętą odmawiają w intencji zmarłego różaniec i wspominają księdza Andrzeja.
Zawsze doradził, wysłuchał, pomógł, czasem też zwrócił uwagę czy skrytykował. To było życie i to było dla nas normalne i też było ważne. Myślę, że wielu z nas, jego parafian, coś mu zawdzięcza. Lubił też żartować. Nawet kiedy już leżał teraz w szpitalu i miał amputowaną nogę, zadzwoniłam i pytałam, jak się czuje. Mówił, że dobrze, tylko noga nie chce odrastać. Był bardzo dobrym człowiekiem i kaplanem. Bardzo będzie nam go brakować i na zawsze pozostanie w naszych sercach i w naszej pamięci.
Przypomina Maria Ziembowicz, prezes Domu Polskiego w Samborze. Uroczystości pogrzebowe odbędą się w Polsce w Bałtowie, województwo świętokrzyskie, w sobotę siedemnastego lutego. Ciało świętej pamięci księdza Andrzeja Kurka będzie pochowane na cmentarzu w parafii pod wezwaniem Świętej Rozalii w Podgórzu, gmina Chmielów. W imieniu całej redakcji Kuriera Galicyjskiego składamy szczere kondolencje wszystkim bliskim i znajomym księdza Kurka.
Dziękuję swemu koledze Andrzejowi Końko za przygotowaną informację.
W trakcie zapustu we Lwowie odbył się jeszcze jeden bal. Mianowicie w sobotę dziewiątego lutego w liceum numer dwadzieścia cztery imienia Marii Konopnickiej pod dźwięki poloneza odbyła się studniówka uczniów jedenastej klasy tegoż liceum.
Cieszymy się ogromnie, że pomimo trwającej wojny w Ukrainie doczekaliśmy tej pięknej, szczególnej chwili w życiu młodzieży, która za sto dni opuści mury tej szkoły, że możemy dzisiaj świętować bal studniówkowy. Jest to taka bardzo szczegółowa okazja i uroczystość, bo w Ukrainie raczej szkoły kończą naukę maturzystów balem maturalnym. Natomiast w naszej szkole ta tradycja się zachowała i cieszymy się bardzo, że możemy dzisiaj witać tak pięknych, pięknych maturzystów, pięknie ubranych, ich rodziców, rodzeństwo, krewnych, przyjaciół, nauczycieli, pracowników, którzy się dołożyli do tego, żeby oto taka wspaniała młodzież mogła, mogła zaprezentować dzisiaj, dzisiaj nie tylko wiedzę obszerną, którą mają, ale też swoje talenty, uzdolnienia. Bo faktycznie tutaj, w murach naszego liceum kształtowały się ich, kształtowały się, jak nie boję się powiedzieć, ich przyszłość, bo to, jakimi będą ludźmi w dorosłym życiu, pokażą dzisiaj. A stwierdzam z ogromną odpowiedzialnością, że są to ludzie, którzy cenią sobie wartości, którzy wiedzą, co to jest przyjaźń, którzy na tyle umieją ze sobą współpracować, dzielić się i radościami, i smutkami. I także dzielnie się przygotowywali przez prawie tych, tych pół roku do dzisiejszej uroczystości. Chcę powiedzieć, że bardzo odważni są. Cieszę się ich, ich pracą. Skutki dzisiaj będziemy mogli zobaczyć. I jedynie co mogę powiedzieć, że życzę im w tym dorosłym już życiu tej dalszej wielkiej odwagi w podejmowaniu najważniejszych decyzji w ich życiu.
Mówiła Mariana Pyłyp, dyrektor liceum numer dwadzieścia cztery imienia Marii Konopnickiej we Lwowie. Tegoroczni maturzyści na swój pierwszy dorosły bal, który odbył się tradycyjnie w szkolnych murach, zaprosili nauczycieli i rodziców, a także przedstawicieli Polskiego Konsulatu we Lwowie i polskie organizacje. Zaproszeni honorowi goście życzyli młodzieży szkolnej udanej zabawy oraz dobrze zdanych egzaminów maturalnych.
Wyobrażam sobie, jak wielkie emocje towarzyszyły młodzieży, bo kończą bardzo ważny etap w swoim życiu. Także widziałam duże wzruszenie i, i wśród właśnie młodych przyjaciół, i wśród grona pedagogicznego. Nauczyciele teraz będą zbierać owoce swojej pracy, tak? Bardzo zależy im na tym, żeby młodzież była dobrze przygotowana do egzaminu i do wkroczenia na dorosłą ścieżkę życia. Często powtarza się młodzieży właśnie przy okazji studniówki, przy okazji matury, że to mm, dobry rocznik albo Wyjątkowe pokolenie i często są to wyświechtane frazesy, ale wyjątkowo w sytuacji roczników kształcących się, wchodzących w dorosłość w czasach trwającej wojny napastniczej Rosji przeciwko Ukrainie, to jest prawda, to są wyjątkowe roczniki. O takich rocznikach powstają później dzieła literackie. To są e, ludzie, którzy będą zmieniali świat dzięki temu, że kształcą się w języku polskim, mieszkając w Ukrainie, poruszają się biegle po tych dwóch obszarach kulturowych, rozumieją i polską, i ukraińską rzeczywistość. To będą ludzie, którzy Ukrainę odbudują i to będą ludzie, którzy ukształtują przyszłość i Ukrainy, i Polski w Europie.
Mówiła pani Agnieszka Pikuta, kierownik działu spraw prawnych i pomocy konsularnej Konsulatu Generalnego we Lwowie. Redakcja Kuriera życzy połamania piór na maturze oraz sukcesów na nowej drodze. Polscy i ukraińscy konserwatorzy zabytków wspólnie ratują pomniki i nagrobki we Lwowie oraz w innych miejscowościach na Ukrainie. Z początkiem pełnoskalowej wojny razem zajmują się też wolontariatem, pomagając żołnierzom ukraińskim i medykom na froncie. W zeszłym tygodniu mój kolega zapowiedział o akcji Polsko-Ukraińskiej Organizacji Wolontariackiej Ukraina Pomagamy. Krótko o tym, jak działa organizacja oraz co udało się zakupić dla wyjazdu na wschód.
Od ponad dziesięciu lat razem z moim zespołem polsko-ukraińskim zajmujemy się ratowaniem zabytków nie tylko we Lwowie, ale również w Ukrainie. Od kiedy zaczęła się wojna, cały czas staramy się pomagać. Stworzyliśmy razem organizację, która nazywa się Ukraina Pomagamy. Na początku ona była dosyć takim spontanicznym działaniem, dlatego że nasi koledzy z zespołu, nasi przyjaciele dzisiaj walczą na froncie, między innymi Max i Nazar, którzy właśnie z nami te zabytki ratowali. Natomiast dzisiaj właśnie są na froncie, dlatego na początku bardzo spontanicznie zaczęliśmy pomagać, a potem tak naprawdę to się bardzo rozrosło i dzięki temu, że mamy teraz duże wsparcie od wielu osób, zarówno w Polsce, jak i w Ukrainie, możemy pomagać. Przede wszystkim przygotowujemy apteczki medyczne i F A K, plecaki medyczne dla, dla medyków właśnie i wspomagamy medyków pola walki. Między innymi dlatego też właśnie ta karetka. To jest czwarte auto, które nam się udało zorganizować dzięki właśnie wsparciu finansowym wszystkich ludzi, którzy po prostu nas obserwują i na Facebooku, i na Instagramie, którzy nam cały czas po prostu pomagają. Ta karetka jedzie jutro na kierunek zaporowski do czterdziestej siódmej Brygady. Dzisiaj jeszcze musieliśmy tą karetkę właśnie przewieźć przez granicę, jeszcze ostatnie Właśnie takie małe tutaj remonty, sprawdzenie silnika i teraz jeszcze w nocy będziemy tą karetkę pakować. Mamy zapakowane już dwa samochody osobowe do pełna pomocą humanitarną i pomocą dla wojskowych. Mamy dla nich bieliznę termiczną, buty, mamy dla nich kuchenki gazowe, mamy dla nich właśnie żywność długoterminową, więc ta karetka pojedzie po prostu pełna po brzegi dzięki temu, że cały czas jesteśmy wspierani właśnie przez, przez wszystkich ludzi, za co serdecznie wszystkim bardzo dziękujemy.
Mówiła Anna Kudzia, konserwator zabytków i wolontariuszka z Polski. Dzięki wsparciu ludzi dobrej woli wolontariuszom udało się zakupić karetkę pogotowia, która też będzie służyć pomocą ukraińskim żołnierzom na kierunku zaporowskim. Oprócz ambulansu na wschód już wyruszyły samochody osobowe zapakowane pełne pomocą humanitarną i pomocą dla wojskowych. Wojna na Ukrainie stawia przed Kościołem, a co za tym idzie też przed wspólnotami zakonnymi, wiele nowych wyzwań. Dla sióstr ze Zgromadzenia Uczennic Boskiego Mistrza, które obchodzą jubileusz stulecia swego istnienia, takim wyzwaniem stała się troska o kapelanów wojskowych. Działające w Chmielnickim siostry uczennicy Boskiego Mistrza mają w swoim charyzmacie między innymi modlitwę za kapłanów i szycie szat liturgicznych. Kiedy przed blisko dwoma laty wybuchła na Ukrainie wojna, przed siostrami pojawiły się nowe, nieoczekiwane wyzwania.
Takiej nietypowej stuły, która jest uszyta z materiału wojskowego. Wiemy, że żołnierze muszą mieć tak zwany, muszą być tak zakamuflowani, czyli również ten parament liturgiczny dla kapelana wojskowego musi spełniać te warunki, więc na tym materiale wyszyłyśmy krzyżyki i bardzo się cieszymy, że możemy w taki sposób pomóc też jakby w wyzwalaniu tego kraju, bo my nie tylko szyjemy. Pierwsze i podstawowe jest dla nas modlitwa. Przed Najświętszym Sakramentem my tego kapłana, każdego kapłana, nie tylko kapelanów, każdego kapłana ofiarujemy. Natomiast później jest przedłużeniem, to szycie jest, praktyczna część jest tym przedłużeniem, również polecamy Panu Bogu i oddając już gotowy wyrób, jakby on jest zawsze, ten kapłan jest w naszych modlitwach. I ja się ogromnie cieszę, że, że w taki sposób możemy też dać swój wkład.
Mówiła siostra Maria Paulina Kurek ze Zgromadzenia Uczennic Boskiego Mistrza. Od chwili wybuchu wojny w ukraińskich siłach zbrojnych wzrosła liczba kapelanów wojskowych. Są wśród nich duchowni grecko- i rzymskokatolicy, prawosławni oraz przedstawiciele innych związków wyznaniowych działających na Ukrainie.
I to już tyle na dzisiaj. Dziękuję za wspólny spędzony czas. Życzę Państwu tylko dobrych wiadomości. Więcej informacji o wydarzeniach można zaczerpnąć na naszej stronie internetowej. Zapraszam subskrybować nasz kanał Kurier Galicyjski na YouTube i do naszych podcastów na tym kanale. Zapraszam też do czytania naszego portalu oraz kupowania gazety. Dla Państwa w studiu przy mikrofonie była Julia Bert, a Andrzej Borysewicz realizował tę audycję. Też podziękowania dla moich kolegów redakcyjnych za pomoc w przygotowaniu niniejszej audycji, mianowicie dla Artura Żaka, Anny Gordijewskiej, Konstantego Czawagi i Andrzeja Końko. Zapraszam do słuchania Radia Kuriera Galicyjskiego premierowo w każdej środowy poranek na kanale YouTube Radio Kurier Galicyjski. Do usłyszenia za tydzień.
Tu Radio Kurier Galicyjski. Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty trzeci. Projekt Profesjonalne Media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego piątego realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.